Cały czas szukałem jak gdyby takiego rozwiązania i wsparcia dla bardzo ważnych podmiotów w województwie opolskim. Dlaczego ważnych? Dlatego, że coraz więcej, coraz częściej środowisko lekarskie wskazuje, że rehabilitacja, dietetyka, zdrowy styl życia to jest bardzo ważny element leczenia. I dzisiaj jesteśmy tutaj w gronie ponad trzydziestu gabinetów rehabilitacji, którym zaproponowaliśmy udział w dwóch projektach, bo trzeba bardzo dokładnie uporządkować jak gdyby tą wiedzę, którą dzisiaj mamy. Realizujemy dwa projekty przez Opolskie Centrum Rehabilitacji w Korfantowie. Pierwszy projekt to jest budowa pawilonu łóżkowego dla Korfantowa o wartości dwudziestu siedmiu milionów złotych i zaproszenie w tym projekcie dwudziestu jeden gabinetów do tego, żebyśmy mogli im przekazać po sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na doposażenie sprzętu do rehabilitacji, fizjoterapii, kinezyterapii, czy też, czy też sprzętu do diagnostyki covidowej. I to są gabinety, które mają podpisany kontrakt z N F Z-em i tak naprawdę do, dostali od nas dodatkowe wsparcie. Żeby projekt był tak, jak my tu widzimy, skonsolidowane usługi od Paczkowa, jak my to mówimy, do Rudnik. Drugi projekt, o którym mówimy, gdzie mamy dwadzieścia wybranych gabinetów, to jest projekt, który realizujemy w chwili obecnej, czyli projekt na wsparcie osób po kowidzie, rehabilitacji. Przypomnę, że tam mieliśmy takie działania jak rehabilitacja stacjonarna nocleg, z noclegiem, rehabilitacja stacjonarna dochodzeniowa na cały dzień, rehabilitacja domowa, dojazdowa, gdzie wyleasingowaliśmy samochody i dzisiaj trzystu pacjentami co najmniej mają się zaopiekować wybrane dwadzieścia gabinetów, które niekoniecznie muszą mieć podpisany kontrakt z N F Z-em, tylko byli poddani procedurze tej wyboru. Także dzisiaj po raz pierwszy tak duże środowisko rehabilitantów, fizjoterapeutów spotyka się w Urzędzie Marszałkowskim. I mogę powiedzieć, że to jest dla mnie nie koniec projektu, tylko tak naprawdę początek tego, co my możemy zbudować w nowej perspektywie, z nowej perspektywy unijnej. Po prostu mamy partnerów, sprawdzamy swoją rzetelność i wiarygodność, konsekwentnie realizujemy i mówimy za chwilę, co mamy do zaoferowania na najbliższe, na, na następne lata i następne projekty.